Paranormalne zjawisko, które ci się przydarzyło? Moja babcia Helena mieszkała 200 km ode mnie. Była typem klasycznej, kochanej babci. Wiecznie uśmiechnięta, pachnąca ciastem drożdżowym i jej ulubioną wodą toaletową pani Walewska. Dzwoniliśmy do siebie co niedzielę. Ostatnia rozmowa nie była inna. Opowiadała o swoich pomidorach w ogródku i o tym, że znowu boli ją krzyż. Nic alarmującego. Standard. Tamtej nocy to był wtorek. Długo nie mogłem zasnąć. Lipcowe powietrze było gęste i ciężkie. Przewracałem się z boku na bok, w końcu udało mi się odpłynąć. Nie wiem, czy to był sen, czy jawa. Do dziś nie potrafię tego rozróżnić. Poczułem nagły chłód w pokoju, mimo że okno było zamknięte. Otworzyłem oczy. W drzwiach mojego pokoju stała postać. Księżyc wpadał przez okno, rzucając na wszystko bladą, widmową poświatę. To była ona, moja babcia. Wyglądała dokładnie tak, jak ją zapamiętałem. W swoim ulubionym lawendowym swetrze, z siwymi włosami upiętymi w kok. Uśmiechała się do mnie, ale ten uśmiech był jakiś inny. Spokojny, ale smutny. Nie weszła do środka. Stała w rogu, jakby na coś czekała. Nie czułem strachu. Czułem dziwny spokój i ogromną senność. Babciu, co ty tu robisz? Jest środek nocy. Wymamrotałem, przekonany, że to jakiś dziwaczny sen. Jej głos był cichy, jak szept wiatru, ale słyszałem go idealnie w swojej głowie. Chodź ze mną, wnusiu. Już czas. Wyciągnęła w moją stronę swoją pomarszczoną dłoń. Tę samą, która tyle razy podawała mi gorącą herbatę. Ale dokąd? Babciu, muszę rano wstać. Nie mogę teraz, odpowiedziałem, odwracając głowę w stronę poduszki. Chciałem po prostu spać. Poczułem na ramieniu jej dotyk. Był lodowaty. Jakby dotknął mnie kawałek lodu. Ten chłód przeszył mnie na wylot i na chwilę całkowicie ocucił. Kiedy gwałtownie podniosłem głowę, już jej nie było. Drzwi były zamknięte. W pokoju znowu było ciepło. To tylko sen, pomyślałem. Bardzo realistyczny sen. I zasnąłem. Obudziłem się rano z dziwnym uczuciem niepokoju, ale zrzuciłem to na karb nocnej duchoty. Ubrałem się, zjadłem śniadanie. Szykowałem się do wyjścia, kiedy zadzwonił telefon mojego taty. Stałem w przedpokoju i słyszałem tylko strzępy rozmowy. Głos ojca łamał się i cichł. Kiedy odłożył słuchawkę, miał łzy w oczach. Spojrzał na mnie i wiedziałem, że stało się coś strasznego. Muszę ci coś powiedzieć. Dzwonili od sąsiadki babci. Zaczął. Babcia, babcia nie żyje. Zmarła w nocy, we śnie. Poczułem, jak nogi robią mi się z waty. Oparłem się o ścianę. Kiedy? Zapytałem cicho. Sąsiadka znalazła ją rano. Lekarz stwierdził, że zgon nastąpił gdzieś między pierwszą a drugą w nocy. Dokładnie wtedy, kiedy stała w drzwiach mojego pokoju. To nie był sen. Przyjechała się ze mną pożegnać. Przyjechała, żeby mnie ze sobą zabrać. Do dziś, kiedy kładę się spać, czasem czuję na ramieniu ten fantomowy, lodowaty dotyk. I zadaję sobie jedno pytanie, które będzie mnie dręczyć do końca życia. Co by się stało, gdybym tamtej nocy powiedział tak i poszedł z nią?